Jeżeli mówimy o leczeniu, to najpierw człowiek powinien być do tego leczenia przygotowany. To znaczy, jeżeli przestaje pić, wtedy jest stosowana farmakoterapia po to, żeby usunąć objawy zespołu abstynencyjnego i żeby doprowadzić no, do stanu używalności, do stanu jako takiej równowagi. Mówię, ale to jeszcze nie jest leczenie samego uzależnienia. To jest przygotowanie do leczenia, dlatego że nie sposób jest yy, oddziaływać na człowieka, który jest w ciężkim zespole abstynencyjnym, czasami powikłanym yy, tymi doznaniami nawet psychotycznymi, o których yy, mówiliśmy. Yy, Wtedy, kiedy już pacjent zostanie przygotowany do leczenia, to takim podstawowym leczeniem jest psychoterapia. W jaki sposób można poradzić sobie z uzależnieniem od alkoholu? To mówię, z jednej strony przygotować się do leczenia i do tego jest potrzebna farmakoterapia, później takie leczenie właściwe, czyli psychoterapia. Są też różnego rodzaju działania wspomagające. Warto się nauczyć relaksacji. Niektórzy gdzieś tam chodzą, żeby się odprężyć przy pomocy akupunktury czy jakiegoś tam treningu autogennego. No i też wspieraniem będzie podawanie różnego rodzaju leków, które pomogą organizmowi dojść do formy, czyli na przykład dowitaminizowanie. Czy też y, często jest tak, że alkoholicy mają stany depresyjne i jeżeli ten stan depresyjny utrzymuje się dłużej niż dwa tygodnie, to warto wtedy i trzeba nawet przyjrzeć się bardziej tej osobie i być może zastosować leki antydepresyjne. I kolejną taką możliwością uzyskania pomocy to są ruchy wzajemnej pomocy, takie jak Wspólnota Anonimowych Alkoholików, czy różnego rodzaju środowiska abstynenckie, które wspierają te osoby, które zdecydowały się na zaprzestanie picia.